Zapraszam Ciebie na odcinek. Kolejny odcinek z cyklu Ikony Kina.
Ogromny zysk liczy się z dużym wyzwaniem i sporymi kłopotami. Wiedzą o tym ci, którzy stawiając wszystko na jedną szalę, umiejętnie liczą na sprzyjającą passę odrobinkę szczęścia, przejawiającą się w postaci okaźnej fortuny. Nawet najbardziej wytrawni gracze, obracający się wokół pokusy, jaką jest kasyno, muszą trzymać się jasno określonych reguł gry, aby nie zostać ogołoconym. Jak choćby bohater filmu Joker, nie znający umiaru. Bohater prowadzący spory interes, dla którego gotów jest przekraczać umowne granice, aby konkurencja nie wywęszyła okazji do bycia pionierem w inwestycji na przyszłość. Więc jeżeli chcesz oszukiwać, grając pod jego okiem, bardzo proszę, jednak będąc obserwowanym, szybko odejdziesz od stołu, bowiem oszustów traktuje się jak zło konieczne. Film warty zobaczenia jeszcze pod jednym względem odsłaniania procederu związanego z tytułowym kasynem, gdzie wysoka stawka kusi nie tylko krupierów, a i samych konwojentów, a głównodowodzący nie ma łatwego wyjścia, musi działać ostrożnie, aby fortuna kołem się toczyła. Doborowa ekipa i jeden plan – obrobić kasyno. Gra toczy się o wysoką stawkę i tylko profesjonaliści są w stanie podołać takiemu zadaniu. Penetrując przestrzeń, przedzierając się przez automaty, stoły krupierskie, docierają do coraz to dalszych planów, które ostatecznie kończą swój szlak, prowadząc do skarbca, w którym są deponowane środki, jako utarg zarobiony na poszczególnych rozgrywkach pokerowych. Nasi bohaterowie muszą dobrze to rozegrać, aby nie stracić, a zyskać na procederze, gwarantującym czysty zysk i satysfakcję z przeprowadzonej misji. Rodzice, kochający córkę ponad wszystko, w dodatku działający na jej dalszą edukację. Perswazja jest na tyle silna, że gotów są otworzyć interes życia graniczący na przekroczeniu czegoś, co jest nielegalne. Obmyślając wszystkie za i przeciw, otwierają domowe kasyno, skupiające wokół potężnych graczy, którzy oddając swe kosztowności, liczą na wygraną. Nasi gospodarze mają jednak problem, ponieważ są obserwowani przez policję i gangsterów nie mających dobrych zamiarów. Czy prowadzenie takiego biznesu może przynieść określony rezultat?
Noc kawalerska połączona z wypadem do Las Vegas, dobrą ekipą, domieszką alkoholu oraz problemem związanym z zabawą, podczas której wszystko jest możliwe. Będąc w mieście kojarzonym głównie z kasynem, muszą stawić czoło towarzyszącemu wyzwaniu, jakim jest powrót na ojczyzny łono i ucieczka na zewnątrz. Żeby tak się stało, muszą jednak znaleźć kumpla, który gdzieś się ulotnił, oraz zarobić fortunę, włączając w to liczne kombinacje liczbowe podczas rozgrywki pokerowej, kuszącej coraz to większymi sumami. Człowiek z zasadami, dla którego słowa są istotą nadrzędną, tracąc żonę, opuszcza dom i wyjeżdża w nieznane mu tereny, gdzie chce na chwilę przycupnąć i odpocząć. Nie spodziewa się jednak, że na jego drodze ukaże się poker usłany talią kart połączony z szansą 1 do 1, by stać się zdobywcą nagród mimo ustawek prowadzonych ze strony przeciwnika. Wielki Szu, bo tak go zwą, umiejętnie dobiera towarzystwo i wykorzystując w pełni uzasadnione mechanizmy, staje się mistrzem fachu, który, co również widać, bywa nauczycielem i zaraża swą pasją innych rzezimieszków. Zapraszam serdecznie na grupę recenzje filmowe oraz stronę Movies Hunters. To tyle, do zobaczenia, cześć!